Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia. Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.
Czym ty się tak denerwujesz? To jest, wiesz, proszę bardzo.
Nie, ja jestem niespokojnym człowiekiem.
To jest marcheweczka.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy, panie Mirku.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Najniższe ukłony. My zbieramy PL, ale to o tym za chwilę. To jest marchewka, nie?
Marcheweczka, tak.
No i?
Zamiast kija marchewka.
O, dla mieszkańców Tarnowa. Pan Mirosław Biedroń. Łukasz Mięciora ja się nazywam, a nasz gość dzisiaj nazywa się pan Mirosław Biedroń, przewodniczący Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Najniższe ukłony. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Ale pan przyszedł tutaj...
Pozdrawiam redaktora, pozdrawiam naszych widzów.
Cieszę się bardzo. Ale pan przyszedł dzisiaj.
No z prezentami, zacząłem z prezentami, bo ja widzę, że to jakaś nowa świecka tradycja się pojawiła u pana.
Marchewka. No właśnie, święty Mikołaj.
Zresztą rozmawialiśmy kiedyś o tarninówce.
Tak. Nie, no pan obiecał, że pan przyniesie.
No to jest.
Jest. To jest polityk, który dotrzymuje słowa.
W sumie tak.
No.
I to jest tarninówka, która cały czas, mimo że już minęło chyba prawie 20 lat od jego wynalezienia, jeśli można użyć takiego...
Właśnie tak. Z Marcinem Golcem żeście to wynaleźli.
Tak,
Marcin Golec z Radio Kraków, pozdrawiamy.
szukaliśmy gadżetu dla Tarnowa, który można by było zjeść, tak jak oscypki.
Mhm.
No oscypków nie znaleźliśmy, ale znaleźliśmy, że tarnina jest świetnym krzewem, z której można zrobić herbatę, więc herbata dla pana, ona jest świetna, jak pan potrzebuje nabrać sił, bo ma bardzo dużo witaminy C i na przeziębienie też jest znakomita.
Dziękuję. Akurat nie jestem przeziębiony, się przyda. No.
Od razu oczywiście z zestawem.
I zestaw.
Zestaw obowiązkowy.
Zestaw mały, mały chorowity do wyleczenia. Tak?
Zestaw obowiązkowy.
Rokujący.
Mnie cieszy jedno, że po tych latach ta tarninówka dalej jest związana z Tarnowem.
No właśnie, ale potem wymyśliliście, właśnie, alko jeszcze żeście wymyślili.
Korale się pojawiły. No to już nie ja, to już kolejne osoby, ale super, że nie było takiej decyzji, coś się stało w jednej kadencji, odpuszczamy sobie, tylko była kontynuacja.
Pańscy następcy. Czyli pan jak byłby prezydentem, to by pan myślał ponadkadencyjnie.
Znaczy, no tak, znaczy ja nie wyobrażam sobie, aby prezydent w ogóle Tarnowa, jakiegokolwiek miasta, myślał tylko o kadencji.
Nie zauważa pan, że w Tarnowie się właśnie myśli kadencyjnie? Wstążkę przeciąć, game over. A co będzie za 20 lat?
Znaczy,
Nie się martwią następcy.
no tak, ja myślę, że nawet chyba nie sprawdza się, ile będzie kosztować obsługa tych rzeczy, które się potem z nich się będzie korzystać, a które się w tej chwili przy fleszu przecina, tak, wstążki. Chociażby Arena Jaskółka. 2,5 miliona co roku miasto do tego dokłada.
60 baniek wyłożyliśmy za swoich.
Ze swoich, tak.
No, z pańskich.
No z naszych.
No.
I cały czas dokładamy, ale tych miejsc, gdzie dokładamy, jest no, olbrzymia masa.
No to będziemy dokładali do stadionu Piłkarskiego, który nie będzie piłkarskim po Igrzyskach Europejskich.
Znaczy to jest w ogóle fantastyczna sprawa, prawda?
Kuriozum? No.
Potem pozostaje nam piaskownica i pytanie, gdzie znaleźć, w jaki sposób pozyskać pieniądze na to, żeby tam się pojawiła murawa piłkarska.
Mhm.
No, przyznaję, że no to jest dla mnie jedna z takich dziwnych sytuacji, chociaż właściwie w Tarnowie już nie powinienem się dziwić, tak?
No właśnie, jest takie powiedzenie, kto mieszka w Tarnowie, w cyrku się nie śmieje.
Bo w Tarnowie często coś wychodzi. Ba, jest nawet takie powiedzenie, że jeśli poradzisz sobie z biznesem w Tarnowie, to już wszędzie sobie poradzisz.
O, tego nie znam.
No, a to jest trochę smutne, bo to pewnie pan redaktor też widzi, chodząc po ulicach Tarnowa, tą rozszerzającą się mapę wolnych lokali na wynajem.
Tak, tak. Likwidacja, wynajmę, wyprzedaż. Likwidacja, wynajmę, wyprzedaż.
Ja teraz trochę wędruję też po innych miastach i owszem, są też takie sytuacje, są takie problemy, ale tej skali to chyba aż w takim wymiarze trudno znaleźć.
Ale dobrze, panie przewodniczący, to się mówi generalnie wina Tuska, nie? A pan powie w Tarnowie wina Ciepieli?
Znaczy wina zarządzania miastem, wina braku współpracy też z mieszkańcami, jeśli chodzi o władzę Tarnowa, o prezydenta Tarnowa, bo to nie tylko ja, będąc w opozycji, Klub Prawa i Sprawiedliwości, ale ta grupa radnych, która popiera cały czas prezydenta Tarnowa, ona też często mówi, że po prostu nie może się dogadać.
Ale ono topnieje w oczach, proszę pana.
Znaczy jej już właściwie nie ma.
Pani Danielewicz czy pani Klepacka to już w ogóle są na nie.
Tak.
Pani Danielewicz taka złotousta się zrobiła.
No powiem, że coraz ciekawiej jest na sesjach Rady Miasta.
No, pan czeka, co pani radna Agnieszka?
Najbliższa sesja, jestem ciekawy, co tym razem.
Ostatnio było, że prezydent zachowuje się jak dziewica chyba, nie?
Tak, wcześniej były też jakieś...
A wcześniej było, że prezydent jest od roboty, bo od słuchania głosu mieszkańców są radni.
Tak, ale to trochę też chyba, ja przynajmniej tak to zinterpretowałem, że chodziło jakby pokazanie też o to, że prezydent został wybrany przez mieszkańców, zarabia pieniądze, pracując na rzecz mieszkańców, tak? A ja odnoszę wrażenie i chyba wielu też mieszkańców odnosi wrażenie, że ten pałac na Mickiewicza 4, to drugie piętro, no, obrósł tak i dosyć się zacementował.
No.
I tych rozmów z mieszkańcami jest bardzo mało, chociaż niby mamy Tarnowskie Centrum Dialogu, ale
No, widział pan? Jakby odrzucić dwór, tam nikt nie przychodzi.
znaczy ja mimo wszystko daję pewien kredyt zaufania tej instytucji, bo centra dialogu przydają się, warto rozmawiać.
Mhm. Warto rozmawiać, jak mówi Pospieszalski, no, no.
Natomiast jak popatrzymy, ile osób przychodzi, to rzeczywiście jest dramatycznie. Ja wczoraj byłem na spotkaniu.
Ale wie pan co, nie to, żebym reklamował, ale powstał taki twór, on nawet rokuje, powiem panu, Inicjatywa Tarnowska.
No, tak. A tak.
I tam, panie, jak oni dialogizują w tej sali lustrzance tej piwnicy,
Piwnicy. Mhm.
Panie, przychodzi trochę narodu i sobie gadają.
I tak,
A pan był, widziałem pana na zdjęciach.
ja ostatnio rozmawialiśmy o pomysłach na ekologiczny Tarnów, teraz będzie o sporcie.
No, no. A teraz będzie o sporcie. No, no, no.
No tak, czyli da się, czyli można rozmawiać i wcale nie trzeba tworzyć centrów dialogu.
Da się. Aha, bo pan radny Mirosław Biedroń jest zwolennikiem tezy Tarnów nie da się. Nie da się.
To znaczy nie, że Tarnów nie da się, tylko że w tej chwili prezydent Tarnowa często zachowuje się tak, że nie da się.
Nie da się. Nie da się. Mhm.
Bo ja uważam, że w Tarnowie są olbrzymie możliwości i tych młodych ludzi, których niestety jest coraz mniej, można zachęcić, można pokazać im, że w Tarnowie jest przyszłość, bo póki co wyjeżdżają.
Dobrze, czy pański syn, jako absolwent prawa Uniwersytetu Warszawskiego z dyplomem, wróci do Tarnowa, czy zostanie w Warszawie? Jak pan obstawia z szanowną małżonką panią Ewą najniższe ukłony?
Parę razy go już o to pytałem.
Tak? I co powiedział?
No i powiem tak, na razie nie słyszę z jego strony odpowiedzi, że będę tutaj wracał. A nie ma kategorycznego stwierdzenia, że na pewno zostaje w Warszawie, ale na pewno jest w grupie tych osób, które dobrze by były, żeby do Tarnowa wróciły.
No tak, na przykład też Filip Olszówka, też poszedł na prawo, jest chyba 2 lata, 2 albo 3 lata wyżej.
No, zdecydowanie, zdecydowanie. No i teraz, no jak mówię, w tej sytuacji, którą w tej chwili mamy, gdzie co chwilę słyszymy od prezydenta Tarnowa, że się nie da, że nie ma pieniędzy, a równocześnie pieniądze wydawane są.
No zły rząd łupi samorządy, pan prezydent mówi, ile tam jesteśmy w plecy, bo zły Mateusz Morawiecki nam te pieniądze zabrał.
No ale wie pan, jakie to są wyliczenia. Nigdy w wieloletniej prognozie finansowej, w jakichkolwiek dokumentach miasta nie pojawiały się prognozy mówiące o większych wpływach. Ba, do tego, co ja dotarłem, do tych wszystkich zestawień, to zawsze miasto szacowało mniejsze wpływy z podatków niż teraz dostaje.
No to wie pan co, teraz będzie 800+, czyli wpływy z podatków, bo będzie przychód większy, czyli powinno być większe, czyli to nam się z PIT-u wróci.
I to jest raz. Tak. Tak. Ale dokładnie tak. Znaczy, pamiętajmy też, że jak 500 plus ruszyło, to do Tarnowa trafiła dodatkowa pula około 80 milionów złotych rocznie.
Mhm.
80 milionów złotych rocznie. I jakbyśmy policzyli w tej chwili, bo nie wiem, czy pan redaktor zauważył, w tej chwili są wszystkie te remonty w ramach Igrzysk Europejskich, to co się dzieje w Mościcach i tak dalej, to ten rząd, o którym tak często słyszymy od prezydenta,
Nie pobieram 800+. No to zły Morawiecki dał, to wiem o tym. Zły rząd. No. Kłamczuszek to Bambik? Bambik? Pan Donald Tusk powiedział.
znaczy to świadczy o jakimś zupełnym,
A bije pan żonę?
no więc właśnie, tego typu pytania.
A chleje pan wódę? Pan jest wyborcą PiSu. Standardowym wtedy.
Ale najciekawsze, że ostatnio pojawiło się, że właściwie to, że Platforma przegrywa, to jest wina też mediów. Mediów tych nierządowych, czy tak powiem, niepublicznych mediów, tylko niepublicznych mediów, że one, no chyba tak, że krytykujecie opozycję, że mówicie, że jeśli opozycja przedstawia jakiś pomysł i on jest absurdalny, to to jest B.
Rafał, nasza? Najwyraźniej, Paweł mówi, że nie. A.
Ale ja jeszcze wrócę do jednej rzeczy.
Ale nie da się, nie da się.
No więc, nie, ale ja wrócę właśnie do jednej rzeczy, bo też pewnie mieszkańcy Tarnowa zobaczyli też w wielu miejscach te wszystkie ostatnio wyremontowane ulice, przy wszystkich jest tablica szara z flagą Polski, one są w większości wyremontowane z pieniędzy rządowych. To nie jest tak, że nie ma Piłsudskiego, Nowy Świat, Krasińskiego, w tej chwili Szkotnik, to wszystko idzie z pieniędzy rządowych.
No tak, no Igrzyska Europejskie. Szkotnik jest z rządowych?
No tak.
A Krasińskiego gdzie pan remontował?
Krasińskiego też by była remontowana. Oczywiście, tam jest położona nowa, nowa nawierzchnia.
Aha.
Problem tylko
Pasterska będzie też zarządowe.
taki, że jak na przykład Nowy Świat został zrobiony, to zamiast stworzyć tam od razu na przykład ścieżkę rowerową, to zrobiono szerokie miejsca parkingowe, gdzie można obok, nie wiem, otwierać miejsce do grillowania i wypoczywać. Wiele takich absurdów jest też w Tarnowie. Te pieniądze trafiają.
Ale ładnie zrobiona, Piłsudskiego jest ładnie zrobiona, bardzo mi się podoba, powiem panu. Jeszcze jak drzewa urosną,
Świetnie, tylko jak za 20 lat jeszcze te drzewa urosną, to będzie super.
no ja wiem, czy ja dożyję,
Znaczy, ja pytałem się, dlaczego nie zastosowano metody stosowanej w innych miastach, czyli przesadzanie większych drzew, no ale to się nie da.
bo pan nie zna przysłowia, że stary drzew się nie przesadza.
No tylko to określenie jest dobre, może w stosunku do osób starszych, ale w przypadku drzew to już nie jest tak.
Do ludzi, no.
Jak mówię, nawet w Tarnowie istnieją firmy, które zajmują się w całej Polsce przesadzaniem właśnie takich roślin czy drzew.
Mhm. No u nas w Tarnowie wszyscy przesadzają, jest wszystko jedna wielka przesada. Wasz spór, na Radzie też.
Że na Radzie też?
Radni swoje, pan prezydent swoje. Wy banujecie pana prezydenta, pan prezydent nie ma zdolności dialogu, bo wie wszystko najlepiej, nawet sam siebie chyba już nie słucha.
Aha. Znaczy nie rozmawia z mieszkańcami, to jest nasz podstawowy zarzut.
Nie, z radnymi, bo to szłoby się do...
A radni to przepraszam, to przecież ja też jestem mieszkańcem, no i ja jestem z Rady Osiedla Piaskówka.
A, pan jest mieszkańcem, no oczywiście, że tak. Tak.
My czasami, i to też fajnie pokazuje na przykład Park Piaskówka, możemy współpracować z Urzędem Miasta.
Toaleta za 350 tysięcy. A już się zepsuła.
Nie, 230.
Tak, bo 50 tysięcy do zwrotu kary umownej, ale już się zepsuła.
Wzrost, 230. Nie.
Tam jedna kabina nie działa. RDN podawał. Maksymilian Osak robił materiał, już było zepsute.
Nie wiem, dlaczego ona nie działa rzeczywiście, natomiast w niedzielę teraz byłem, wszystko działa, jeśli chodzi o te dwie pozostałe.
Mhm.
Jedna rzeczywiście nie działa, będziemy interweniować.
Robił pan reportaż uczestniczący?
Przyglądałem się
Przeglądał się pan. Gospodarskim okiem radnego.
jak Tarnowianie grają w bóle obok, jak wypoczywają na leżaczkach, które dzięki Radom Osiedla, Radzie Osiedla się pojawiły.
Ale w bóle tam można zagrać? A pan gra w bóle?
Można, oczywiście obok. Próbowałem grać w bóle.
Zagramy?
Możemy zagrać w kulki.
No, kulki.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Leci pan w kulki ze mną.
Zagramy w kulki. Bardzo fajny sport.
Fajny, fajny, fajny.
Fajny sport i dla starszych, i dla młodszych.
No.
Więc Park Piaskówka też się fajnie zmienia. I to jest na przykład przykład, że można pewne rzeczy robić wspólnie z miastem, bo on się zmienił dzięki współpracy z miastem.
No tak, tylko że z budżetu obywatelskiego to tak.
A to jest porażka.
No to jest porażka, proszę pana, bo ja już pomijam, dobra, pan prezydent ze swoim dworem mówi, głosujcie, głosujcie, zgłaszajcie inicjatywy.
Mhm.
No to ja tak skromnie zapytam, a gdzie jest inwestycja sprzed 3 lat u mnie na dzielni, która miała być zrobiona? No nie ma.
Wczoraj spotkałem się z osobą, która przypomniała mi, że na osiedlu Gumniska Zabłocie 6 projektów z ostatnich kilku lat nie zostało zrealizowanych, które wygrały.
No, no, no. Karolina Mochylska składała, podejrzewam. No, no. Park Włoski i tak dalej. No.
Więc no, tak, budżet obywatelski wymaga totalnej zmiany, bo ludzie stracili zaufanie, że w Tarnowie budżet obywatelski ma sens, tak?
Siara. Że warto. Wie pan co, kiedyś z panem rozmawiałem przez telefon do Krakowskiej, jakiś tekst pisałem i pan mówi, że w sumie ludzie tracą w ogóle ochotę do jakiejś działalności społecznej, bo po co?
No.
Jak im się skrzydła podcina, no może sobie gardło wykrzyczeć, może sobie żyły wypruć, no i nie da się.
No ale to na wczoraj w spotkaniu w tym Tarnowskim Centrum Dialogu, gdzie byłem, gdzie było 9 mieszkańców ze mną,
O, ze mną.
więc było nas trochę, a w tym multimedialnym centrum artystycznym, czyli w tych podziemiach na Wałowej, obok tych parkletów absurdalnie zrobionych, wykonanych, no więc tam na przykład też byli przedstawiciele, którzy w tamtym roku starali się i wygrali w budżecie obywatelskim projekt Rolkostrada.
W kebabie, no. Ładnych.
A no za 500 000.
Mhm.
Chcieli, żeby pierwszy etap był rolkostrady wokół lądowiska na Lotniczej.
A na lotniczej, no, no, no.
No ale w tej chwili wygląda, że chyba tego projektu nie będzie, nie da się, bo o wiele wyższe koszty są.
Nie da się? Nie da się.
Mimo że jakby informacja była od tych osób starających się o ten budżet, to ma być pierwszy etap. To teraz informacja, że za wysokie koszty, że jednak może nie to miejsce i tak dalej. No to czy pan się, panie redaktorze, dziwi, że potem wniosków do budżetu obywatelskiego jest kilkanaście, a głosujących jest zdecydowanie mniej niż kilka lat wcześniej?
To może i lepiej, że jest tak mało, bo wtedy można powiedzieć z perspektywy Pałacu Mickiewicza 4 wszystkie przeszły.
Mhm. No tak, czyli pełen sukces.
A jak?
Tylko to są słowa. A gdzie realne działania?
To pytanie zostawiam w zawieszeniu. Dzisiaj w Gazecie Krakowskiej Paulina Marcinek-Kozioł popełniła bardzo fajny tekst.
Mhm.
Znaczy, <laughs> fajny i smutny. Może oddajmy teatr tarnowski marszałkowi, skoro sobie miasto z nim nie potrafi poradzić i teatr repertuarowy szoruje nosem po dnie. Co jest wstydem dla Tarnowa, bo niewiele takich jest miast jak Tarnów tej wielkości, które mają swój teatr, swój, swój.
Mhm. Tak, to prawda. I to też są ostatnie lata, kiedy to wszystko zaczęło się psuć za czasów prezydenta Romana Ciepieli.
Tego to ja nie powiedziałem. A kto jest przewodniczącym Komisji Kultury?
No jest radny Marek Ciesielczyk.
No kto? No, no właśnie, no i co on robi?
No tak, to jest dobre pytanie, ale wracając do pytania odnośnie finansowania.
O teatr, no to jest właśnie tak, że jeżeli pan marszałek by to wziął, bo tak, ma muzeum pod sobą, jest super, jego własnością jest ratusz, to jest też dla mnie absurdem, że ratusz tarnowski jest własnością marszałka województwa.
No ale jest tam muzeum.
Ale jest. Pan marszałek tak, kolekcja Sanguszków?
No i Centrum Sztuki Mościce.
Kupię i Centrum Sztuki Mościce. A, chcecie tam? To wam wykupię kolekcję Sanguszków. 4 miliony, łup. Jakby dał tyle na teatr rocznie, mniam, mniam.
Dlatego ja uważam, że to jest całkiem ciekawe rozwiązanie i rzeczywiście warto o tym i porozmawiać, ale też popytać się, bo wtedy tak naprawdę kwestia finansowania chyba będzie rozwiązana rzeczywiście. No, trochę to smutne rzeczywiście, że Tarnów
Pozbywamy się klejnotów.
wcześniej pamięta, szkoła plastyczna też przecież została przekazana do ministerstwa.
No ministerstwo to chyba wzięło. No.
Dokładnie tak. No to pytanie, no i pytanie, co dalej wobec tego, co kolejnego oddamy?
I wszędzie.
Kino?
No kino jest w Mościcach pod marszałkiem też.
Baseny?
<laughs> Baseny są w remoncie i nie będzie.
No właśnie.
No.
No, ale nie, no teraz będą.
Jak pytałem pana prezydenta, gdzie się będą dzieci kąpały w lecie, powiedział mi w wodzie.
No ale to przecież bardzo rozsądna odpowiedź od rozsądnego człowieka.
No, logiczna odpowiedź.
Przecież z takim hasłem startował prezydent.
Rozsądny człowiek, tak. Rozsądny człowiek, tak.
Rozsądny człowiek. No ale nie, no będziemy mieli teraz, tak? W park wodny w Mościcach i to też za pieniądze
No, tam gdzie 1,60 m, ale to... Złego Mateusza?
no, z budżetu państwa. O, może tak powiedzmy, bo rzeczywiście tak naprawdę my się wszyscy zawsze składamy na te wydatki. Pamiętajmy o tym.
No.
I ja jeszcze na koniec, jak mówię, już jeszcze mam chwilkę?
Nie, jeszcze chwilę pogadamy. No pewnie. Gdzie się pan spieszy?
No to
A, pan się zwolnił z roboty. No.
na koniec, ale właściwie nie, no rzeczywiście, nie będziemy już jakby mówić samych też negatywnych historiach z Tarnowem, bo ja cały czas wierzę, że jest ta grupa osób, którym się chce.
Ale jestem patriotą lokalnym, proszę pana.
No.
No. Panu się chce, panu Neymanowi się chce, panu Żądle się chce.
Tak, wiele rad osiedla pokazuje, że się chce.
No.
Ostatnie weekendy to same imprezy organizowane przez Rady Osiedla, na których było mnóstwo ludzi.
A wie pan co, to mnie drażni, bo w Tarnowie jest tak, jak ma pan wszystko w jeden ten, a potem 4 tygodnie nic się nie dzieje.
Dlaczego? A że wszystko jednocześnie.
A potem pan prasuje wszystko w jeden.
No,
To pan nie obskoczy tyłu kół gospodyń wiejskich na te kanapki darmowe.
to prawda. Ja swego czasu pytałem się, czy Wydział Kultury może to jakoś synchronizować, no ale nie da się.
A nie da się, no tak, tak.
No tak się chyba nie da.
Dobrze, kiedy PiS wskaże kandydata na prezia Tarnowa?
No zgodnie ze wszystkimi informacjami po wyborach parlamentarnych. Teraz skupiamy się na wyborach parlamentarnych i na tych działaniach, aby w najbliższych wyborach parlamentarnych PiS zdobył większość, no i zdobył możliwość rządzenia.
Z Solidarną Polską czy bez?
No, mówimy o Zjednoczonej Prawicy.
Aha, biało-czerwonej drużynie i rodzinie.
Mi się podoba to sformułowanie biało-czerwona drużyna, bo ona...
A rodzina? To już średnio chyba, nie? To...
Drużyna
Ale też mają i rodzina, że pan się wytniesz z rodziną najlepiej na zdjęciu, tylko żeby z boku stanąć, nie?
i rodzina też. Nie, ale to określenie jest dobre, bo ono pokazuje, że to jest pomysł i połączenie też różnych ugrupowań, które mają też czasami inne spojrzenie, ale w jednym są zgodne, że zależy im na dobru Polski. Więc kandydat na prezydenta pewnie dowiemy się, kto będzie tym kandydatem po październiku.
Czy Mirosław Biedroń aspiruje do bycia kandydatem na prezydenta Tarnowa?
Mirosław Biedroń, jeśli pojawi się taka propozycja, to się nad nią mocno zastanowi.
A co żona Mirosława Biedronia na to?
Na pewno też żona się mocno nad tym zastanowi, bo zawsze takie decyzje, no to są decyzje, jeśli już na lata, kolegialne i to są poważne sprawy.
Kolegialne?
Znaczy, do mnie rzeczywiście często, jak rozmawiam z tarnowianami, czy z mieszkańcami na osiedlu, czy w innych miejscach, to często podchodzą i pytają się, czy będę startował, czy będzie pan kandydował.
Nie, nie, bo wie pan co, bo pan ma fajny elektorat. Bo tak, pan obstawił sobie seniorów.
No. Znaczy obstawił.
No obstawił, no pan zadbał o nich, tak?
No.
Ja nawet u mnie na klatce schodowej jest ta ławeczka, co pan wymyślił takie, żeby, bo ja mieszkam na trzecim piętrze, a na drugim już ta ławeczka przykręcona.
Znaczy tak. Wie pan, ile jest tych ławeczek?
Nie wiem, no u mnie w klatce jest jedna.
Koło 500 ławeczek jest w tych składanych tak w blokach.
Takich w blokach? No.
Znaczy mnie to cieszy, że mój pomysł zyskał takie, no.
Super. I tak, zbieramy. No pan, nie, to pan, tą marchewkę pan pokaże.
My zbieramy, a tak, to taka marcheweczka. No to jest ten ogólnopolski portal, gdzie mieszkańcy miast jeżdżą na samozbiory.
I kij. Ale wie pan co, jak byłem?
No.
Dobra, jak byłem z panem, spotkaliśmy się na tym, Babie Lato było w tamtym roku.
Aha.
I te panie takie seniorki podchodzą się, panie Mireczku, tu mam dżemik dla pana, tu dla pana mam winogronka.
To prawda, to prawda.
No poważnie, no widziałem.
Ale tak, ale ja się z tego bardzo cieszę, bo wie pan,
No i to jest pański elektorat.
znaczy to są tarnowianie, których udało się wielu ich wyrwać z domu.
No.
Bo często, tak, bo często seniorzy siedzieli.
Da się, da się, da się.
To, że centra senioralne, ja koordynowałem te centra senioralne, wyciągnęły 700, 800 osób z domu, dały im możliwości spędzania fajnie czasu i takiego tego.
No na działce.
No na działce też. Działek jest za mało w Tarnowie, powinno być więcej ogródków działkowych.
To jest miłe. Są działki, ale budowlane.
No i
Czapskiego.
Czapskiego, znaczy Czapskiego, Piłsudskiego tak naprawdę.
No. Aha.
Ten teren, o który znowu rozpoczęła się walka, tak?
No.
To jest dopiero ciekawa historia, prawda?
Jak pan obstawia? Pan prezydent postawi na swoim?
Ja myślę, że pan prezydent...
Ale nie, boście panu prezydentowi ręce związali, powyżej bańki nie może nic sprzedać.
No więc właśnie trochę hamulców zaciągnęliśmy, prawda?
Mhm.
Jako radni i to jest ważne, ale tak naprawdę
I pani Danielewicz to określiła, pewnie tam okrasiła jakimś bonmotem. Czekam czwartku, jak kania dżdżu.
no zobaczymy, no jak mówię, no to są coraz ciekawsze te sesje Rady Miasta, bo jesteśmy, no mimo że jest trochę wydłużona.
A szkoda, że się kadencja kończy. No nie, jeszcze nie cały rok. No.
No ale też zobaczymy, czy prezydent będzie z nami do końca, bo ja słyszę, że prezydent chce kandydować do parlamentu.
Ja też słyszałem, ale to z jedynki podobno nawet.
No ale będzie?
Pan prezydent, jak go zapytałem, na pańskim miejscu siedział tu pan na tym krześle, chyba że Rafał dał inne krzesło, tak wężowym ruchem, ale nie powiedział ani tak, ani nie.
Mhm. Mhm. Ojej. No, no. A czyli to takie klasyczne nie potwierdzam, nie zaprzeczam?
Tak.
Aha. Czyli tak.
Czyli coś jest na rzeczy.
Czyli tak.
No.
No więc zobaczymy, czy to będzie, jak wiele pewnie mieszkańców powie, ucieczka z miasta.
No to nie, wie pan, ja znam taką jedną radną, przepraszam, radną też, a potem posłankę PiS-u, na którą głosowali, żeby się jej z Tarnowa pozbyć.
Mhm.
Uh-huh.
No proszę.
No.
No zobaczymy. Przed nami na pewno ciekawe tygodnie i ciekawe miesiące, gorące.
Uh-huh. A do Sejmu pan się, do Sejmu pan, no tak, bo lato idzie, kanikuła.
Aha.
Do Sejmu pan się wybiera?
Nie mam takich planów, przynajmniej na razie.
Matka partia jeszcze nie powiedziała Mirosławie, panie Mirosławie.
O niczym takim nie słyszałem. No chyba że pan redaktor, bo pan redaktor ma dobre źródła informacji.
Nie potwierdzam, nie zaprzeczam?
To muszę przyznać, że zawsze ilekroć się z panem redaktorem spotykam, to wiele ciekawych rzeczy się dowiaduję.
Dobrze, więc było miło, proszę pana, dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Może pan pozdrowić kogoś?
Pozdrawiam serdecznie wszystkich mieszkańców Tarnowa i do przodu. Szukajmy dobrych rozwiązań.
Da się.
Da się, dokładnie tak.
Takie hasło da pana, jakby pan na prezia startował, da się.
Czy ja, czy ktoś inny, da się.
Mirosław Biedroń, da się. Da się.
Znaczy, startowałem wcześniej, łączę pokolenia, to takie było hasło.
Mhm. No, jak Pontifex Maximus, jak papież.
Hasło da się jest niezłe. Hasło da się jest niezłe.
No, bo dla pana rodaka, jakby wystartował, to mam wasz rodak.
Czy nasz rodak?
Nasz rodak. Nasz lepiej, bo to tak bardziej się czuję z tym emocjonalnie związany.
No właśnie. Słowo nasz podobno jest zawsze my, nasz w hasłach.
Nasz, tak. A pan jako PR-owiec już pan...
W hasłach reklamowych jest super.
Tak, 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 tak.
No, no to dobrze, no to ja będę tutaj konsultował, jeśli coś się stanie w tej sprawie.
Pan ma abonament na wpadanie do studia do nas. Pan pokaże jeszcze raz tę marchewkę.
Bardzo mi miło.
Dziękuję za gifty.
Marcheweczka, zapraszamy.
No, będę się leczył tam z przeziębienia tarninówką. Ja standardowo tatusia, siostrę i Kasię pozdrawiam. Mhm.
Pozdrawiam wobec tego też moją rodzinę.
No, myślałem, że pan od tego zacznie. Człowiek prawicy. Aha, pan żonę bije i wódę chla.
No nie, no gdzież, naprawdę.
Karamba.
No.
Mirosław Biedroń, przewodniczący Klubu Radnych PiS, był naszym gościem. Dzięki.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Miłego dnia. Łukasz Wińczura, widzimy się jutro.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.